Momencik, żeby nie doszło do sporu kompetencyjnego na starcie. Amiga zostaje zasmyczona. I ruszyli. Kleks jest szybkim borderem, ale zwróćcie Państwo uwagę, że Bartek ma niezłe predyspozycje, jeśli chodzi o bieganie. Ja tej parze lokuję dużą przyszłość sportową. Bardzo ładnie wykonany slalom. Niestety zrzucona tyczka, typowa borderza przypadłość. Aj, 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 aj. <laughs> Jak widzicie Państwo, Kleks jest owczarkiem Border Collie. Proszę Państwa, zawodnicy nie znali tego toru. 5 punktów karnych za zrzuconą tyczkę. Oj, dyskwalifikacja, zła przeszkoda przeskoczona. Bardzo ładne przejęcie psa. Jak widać, Bartek jest... Bartek... Dziękujemy.